A, witam Was po długiej przerwie, może nie aż tak długiej, jak to mogło być. Jak wiecie, nie miałem własnego sprzętu. Na ostatnim odcinku jeździłem na rowerze pożyczonym od kumpla, ale dzięki firmie Kellys Bikes dostałem dwa takie cacuszka. Pierwszy to hardtail, na którym będę latał na delcie, a drugi sprzęt to full suspension bike. Powiem Wam, że jest to dla mnie coś nowego, w szczególności, że dzisiaj okazało się, że mam dwudziestodziewięciocalowe koła. Także będzie to dla mnie nie lada wyzwanie. Jesteśmy właśnie w Szczyrku, będziemy wjeżdżali na szczyt i zobaczymy, jak sobie poradzę na trasach. Jak widzicie, jestem w pełni ubrany w ciuchy Foxa, ochraniacze, kask, ponieważ moim drugim sponsorem została firma Fox Racing. Także no dziękuję im za to, że tak szybko mogłem wrócić do zajawki. No kurde, aż się łezka wokół kręci. Tyle lat minęło, a my dzisiaj wjeżdżamy na sam szczyt Szczyrku i zobaczymy, jak sobie poradzę na trasach. W tym odcinku chciałem pokazać Wam, jak odnaleźć się na trasie zjazdowej. Pokażemy, jak wjechać wyciągiem, jak zamontować rower na ten wyciąg. Myślę, że to będzie ciekawy materiał. Jest ze mną też Kraja i Elvis, także wszystkim znane osoby ze sceny rowerowej. Więc na pewno ja też się wiele nauczę. W dalszej części odcinka oczywiście kolejny giveaway, bo co odcineczek chcę dla Was rozdawać jakieś fajne gadżety, także czekajcie na to. A teraz przechodzimy do rozstrzygnięcia ostatniego konkursu. Jak wiecie, w odcinku, w którym wracam do wyczynowej jazdy na rowerze, zrobiliśmy giveaway, w którym można było wygrać kask. I właśnie w tym momencie wylosujemy zwycięzcę. Należało napisać komentarz pod filmem jeżdżę w kasku, no bo bezpieczeństwo przede wszystkim. I zaczynamy. sto, dwieście, trzysta, pięćset, sześćset, siedemset komentarzy, tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. Trochę tych komentarzy było, także dziękuję Wam wszystkim. W dzisiejszym odcinku też zrobimy giveaway, ale o tym za chwilę. A teraz, a teraz losujemy zwycięzcę. Liczę, liczę, liczę. Tutaj fast motion. osiem i pół tysiąca. dziewięć tysięcy komentarzy. dziewięć dwieście, trzysta, pięćset. Co jest? dziesięć tysięcy komentarzy. Co tu się dzieje? I teraz co? Start raffle and pick random winner. Start. Jakub Tyl, jeżdżę w kasku. Rewelacja, stary. Mam nadzieję, że kask posłuży Tobie jak najlepiej. Mam nadzieję, że nie będziesz musiał go wykorzystywać przy jakichś glebach. I gratuluję Tobie, piąteczka. Dobra, Jakub, żebyśmy Ciebie odnaleźli, to proszę na swoim kanale w informacjach dodaj jakiś kontakt mailowy, a ja wtedy się z Tobą skontaktuję. Jeszcze raz gratulacje, byku.
Strasznie się jaram, bo jestem w górach po parunastu latach na rowerze. Także będą to pierwsze zjazdy od bardzo dawna. Mam tutaj model Swag trzydzieści, dwudziestodziewięciocalowe koła. Elvis mi tutaj jego wyregulował, yy, całą amortyzację. Także mam nadzieję, że będzie się jeździło jak najlepiej. A jestem tutaj z dwoma legendami polskiej sceny rowerowej. Z Elvisem, którego nie widziałem dobre ile lat?
Kurczę, no co najmniej dziesięć takiej jazdy na rowerze.
Co najmniej dziesięć lat, słuchajcie. I jestem z Krają. Bardzo utytułowani zawodnicy. Kiedyś często rywalizowaliśmy na zawodach.
Ale też razem jeździliśmy.
Też razem jeździliśmy, razem rywalizowaliśmy, wspólnie się motywowaliśmy. No dla mnie to jest, dla mnie to jest kawał historii. Także fajnie, że znowu tutaj jestem. W ogóle jestem ciekawy, jak trasy wyglądają, wiesz, minęło dużo lat.
Zobaczysz. Dużo wody upłynęło w Wiśle.
Dużo wody upłynęło w Wiśle. A powiedz mi, powiedzcie mi, te trasy to jest jaki poziom trudności?
Poradzisz sobie bez problemu.
Od początkujących do takiej super trudnej.
Myślę, że jak wejdziesz od razu w trasę, to będziesz od razu skakał.
Wiesz, ale zanim pojawiły się na trasie, trzeba już tam wjechać.
Wyciąg.
No to chciałem pokazać naszym widzom, jak założyć rower na wyciąg.
No to co?
Jest to skomplikowane?
Bierzemy, bierzemy sprzęt, od razu pokażemy.
No to lecimy. Jest z nami jeszcze Dzikuska, e, która bardziej jest znana ze świata e, motocyklowego i z chłopakami z Motobandy.
Z nami jest.
Siemano. A powiedzcie mi, jeździliście kiedyś, tak? Jakoś na, na zjazdach większych?
Ja nigdy. Także będzie mój pierwszy raz.
Ja też nie.
O, to fajnie.
Bardzo fajnie. No to będziecie mieli się z czego pośmiać.
Ale słyszałem, że, że trasa nie jest jakaś skomplikowana. Jak macie doświadczenie, wiecie, no pędząc e, na motocyklu, to myślę, że sobie poradzicie.
Na moto. Tylko że ja na asfalcie, więc, e, więc to jest zupełnie inna bajka.
No tak, to jest offroad jednak. Wiem.
Próbowałam kiedyś e, offroadu, ale źle się to skończyło.
Jednak wolisz...
<laughs> Więc zobaczymy.
No no. Ja w tamtym roku w ogóle zacząłem enduro po raz pierwszy i było bardzo fajnie, więc no, mam nadzieję, że tutaj też będzie. No Janek nas dużo, myślę, nauczy, albo wszystko.
Oczywiście.
Mówi, że za dziesięć minut już będziemy spragnieni, <laughs> więc zobaczymy.
Nie, no to jest, to jest w ogóle fajna zajawka, też polecam swoim widzom, jak macie trochę czasu wolnego. W ogóle to jest też wypożyczalnia sprzętu, także przyjeżdżacie sobie, wynajmujecie sprzęt, jaki chcecie. E, ochraniacz też może Janek wynająć?
Wszystko można, już są gotowi. Oni przyszli zupełnie zieloni.
Wszystko.
Dokładnie.
Wchodzisz zielony, a wychodzisz jak zawodowiec.
Kolorowy.
Kolorowo, zobacz.
Także, także no jest fajna zajaweczka, więc dzisiaj trochę pośmigamy. Będzie fajnie.
Dobra. Sytuacja jest na tyle prosta, że mamy gondolki zamknięte.
Drugi rower troszeczkę dalej poproszę. Za czerwoną linię.
Mamy gondolki zamknięte. Yy, ty kładziesz rower tyłem, ja przodem. Dwa rowery w jednej gondolce.
Okej.
Tak mówił Elvis przynajmniej. Także jak już ułożycie sobie... <laughs> Chłopie, chłopco wyszedł przed... Czyli tak. Dwa rowery w jednej gondolce, pełen luksus. Kładziecie sobie, otwieracie. Siadacie i gościu, to jest życie. Słoneczko, zjazdy, rowery.
Chillera utopia.
Piękne, to jest piękne. To jest piękne, słuchajcie. Tylko że słyszałem, że w połowie trasy jest przesiadka, więc już nie będzie tak kolorowo, Szympek, bo się przesiądziemy do gondolki otwartej.
O kur...
Bo tu jest gondolka zamknięta, czyli taka, że wiecie, sobie siedzicie i nic was nie interesuje. A tam też was nic nie interesuje, ale jest takie wrażenie, wiecie, otwartej przestrzeni. Wypożyczyli rowery operatorzy, a o kaskach zapomnieli. A to nie jest śmieszne wcale. No a wracając do tamtego, no to nie macie wrażenia otwartej przestrzeni, tylko jesteście na otwartej przestrzeni z piętnaście metrów nad ziemią, także, także jest wesoło. Ale to jak ktoś na to jeździ, to jest dla niego nic.
Wjechaliśmy na początek Skills Parku, czyli miejsca, gdzie możemy zacząć swoją przygodę z jazdą. Nie wjedziemy jeszcze na regularną trasę, tylko w tym miejscu będziemy się uczyć tych podstawowych ruchów, podstawowych technik. Zanim w ogóle wjedziemy na sam Skills Park, to zaczniemy przede wszystkim od rozgrzewki, a potem zaczniemy jeździć na pachołkach, bo zależy mi na tym, żebyście zobaczyli, jak zachowuje się taki rower, jak zachowują się hamulce i jak on skręca. Więc zaczynamy. Piotrek, rozgrzeweczka.
To na szybko zdejmiemy sobie jednak kaski, położymy rowery z boku, tak żebyśmy mieli przestrzeń, zrobimy sobie szybką rozgrzewkę.
I jak widzicie, rozgrzewka nie tylko w sportach walki jest ważna, ale też przy jeździe na rowerze. No wiadomo, że po upadku, czy nawet skoku z wyższej wysokości jest duże obciążenie na wasze stawy, dlatego trzeba się dobrze rozgrzać. Także pamiętajcie o tym.
Dobrze, i ta pozycja w siadzie.
Jesteśmy na drugiej stacji. Musicie postawić rower do pionu, poczekać na swój wagonik, zawiesić go i usiąść. Jesteśmy już na szczycie pod naszą trasą hip-hopa w nawiasie R. To chyba znaczy, że są to jakieś hopki, na których będzie można coś polatać. To co? Lecimy. Trzeba też dodać, że udało się chłopakom załatwić kaski. Także nie zjeżdżajcie bez kasków, bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Ja też założę swój i lecimy, nie? Jak widzicie, tutaj mamy pierwszą przeszkodę. Można ją albo zwyczajnie przejechać, albo przejechać na tylnym kole, albo przy odpowiedniej szybkości przeskoczyć. To jest najszybsze rozwiązanie, ale też chyba najcięższe. No więc ja spróbuję wkleić się w lądowanie i przeskoczyć tą muldę. Jak już udało nam się ładnie wkleić w pierwszą przeszkodę, to teraz przed nami muldy. Najlepiej przejechać je na manualu, na tylnym kole, opuszczając przednie na zjeździe kolejnej, wtedy nie wytracimy szybkości. Spróbuję wam to pokazać. W każdym razie musicie być jak muchy. Szybcy, robić to delikatnie i cicho, tak żeby nie było słychać szelestu kół.
Jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Będę!
Nie no Wojtek, jestem pod wrażeniem!
Jestem zajebiście zmęczony, ale zadowolony. Cały dzień na rowerach, boli mnie dosłownie wszystko, pomimo że nie było dzisiaj żadnych gleb na szczęście, ale jednak zjazdy są męczące, ale mega satysfakcjonujące, także było mega dobrze. No powiem wam, że się też zaskoczyłem, bo trzy zjazdy i na dwudziestu dziewięciu calach na moim fullu potrafiłem to naprawdę przelatywać wszystkie albo i przynajmniej większość hopek, jakie były na trasie. Nie były one jakoś mega wymagające, wiadomo, to w większości stoliki, ale jednak fajnie, że wyczułem ten rower szybciej niż myślałem. Także jestem mega zadowolony, jeździć na nim bardzo dobrze, a niebawem zobaczymy, jak sprawuje się moja druga maszyna na delcie. I tak jak obiecałem, mam dla Was oczywiście giveawaya, a tym razem do wygrania jest para rękawiczek Foxa, jeszcze wybierzemy jaka, środek do mycia rowerów O C jeden oraz pedały Kelly's Rain, które naprawdę dobrze trzymają się butów. A co trzeba zrobić? Należy napisać pod filmem komentarz fajny zestaw, zaobserwować profil na Instagramie Wojtek Gola, Kellys Bikes oraz Fox Racing Polska. Powodzenia! I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oczywiście chciałem też podziękować firmie Fox, ponieważ dzisiaj jestem tutaj właśnie z nimi na tych trasach. Zjedziemy jeszcze raz, chyba za dużo pierdolenia. Siemano, jesteśmy właśnie w Szczyrku. Dzisiaj będziemy... Kurwa, w pełni amortyzowane hamulce, no to wiadomo.
W pełni hamulce.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii rowerowej. Rowerowej. Rrr. Jesteśmy właśnie w strefie Skill Zone, gdzie początkujący nie tylko mogą się rozgrzać przed wjazdem na trasę. E, pokaż tutaj Skill Zone'a.
Dobra, zakład panowie. O ile przejadę tą trasę? Ile?
Ale co, że całą przejdziesz?
Prze no, muszę tą lewą przejechać. Czy prawą wolisz?
To prawa chyba trudniejsza.
To dawaj, to prawą. Przejadę?
Myślę, że nie.
Dzięki.
Czekaj, czekaj. Może przerzutki ustawić. Łe Jezu!
<laughs> Wygrałem!
Nie, poczekaj.
Nie weszłeś!